Siema, witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku będzie prasowanie trawy, baloty i od razu jej owijanie, a później zajmę się jeszcze zbieraniem bel na mojej drugiej łące. Tam już stoi Claas przygotowany z turem, John Deere z platformą do bel. Dobra, ale na razie tutaj zabieram się za prasowanie. A już zaraz będę miał belkę, bo z poprzedniego pola trochę trawy przywiozłem. No i jak na razie jestem bardzo zadowolony z tej prasoowijarki. Wykonuję dwie prace jednocześnie. I te zbieranie bel nie jest aż takie ciężkie, jak to było w 19. To też i wziąłem taki chwytak do bel, który mogę zabrać dwie belki. W sumie teraz tutaj niepotrzebnie tutaj stałem, mogłem już jechać. Na razie tej belki nie wyrzucam, bo chcę je układać po dwie koło siebie, żeby było prościej do zbierania. Więc teraz tutaj tą wyrzucę i teraz będę musiał poczekać, aż ta się owinie. I ją od razu tu wyrzucam, się ładnie dokulnęła do tej drugiej beli. Od poprzedniego odcinka zmieniło się niedużo, bo tylko kupiłem przyczepę do bel. Za to zapłaciłem 18 tysięcy, lekko ponad. A z robienia na polu, no to stależowałem to pole, co w ostatnim odcinku było tam mulczowane i rozlewana gnojowica była. To tam stależowałem, później jeszcze za tym zasiałem i zwałowałem. W poprzednim sezonie tam było orane i zbierane kamienie, więc stależowałem tam zamiast gruberować, żeby nie musieć już tam zbierać kamieni. Skoro były w poprzednim sezonie, no to już w tym, żeby się tam nie bawić. I tak pól do zbioru trochę będę mieć, bo tutaj to pole teraz naprzeciwko, co tam jeszcze są pokosy słomy, tam to będę prawdopodobnie całe orać. Będę chciał tam kurna.
Dobrze, że mogę ją jeszcze raz wyrzucić, ale tamta coś się zbugowała. Także dokończając, tam będę chciał rozrzucić obornik, ale to dopiero na wiosnę. Bo tam będzie, z tego co pamiętam, sorgo. Więc będę siać to na wiosnę, więc na razie tego nie ruszam, bo i tak tam chwasty wyrosną. No jeszcze tam słoma leży, to też nie mogę tego ruszyć, a czekam na cenę słomy. Na razie jest na wzroście i jak urośnie, no to będę chciał na pewno to sprzedać, chociaż to, co mam na polu jeszcze, żeby to już mi tam nie zawalało. Na tamtym polu dało około 10 belek, może 12. To jest równo ułożone po dwie, ale nie, już nie pamiętam, ile tych jest tam podwójnych bel. A tak koło 6, 7, może nawet. Jeszcze raz pewnie w koło objadę i pójdę zbierać te baloty, żeby ten odcinek też nie był jakiś bardzo długi. A tutaj też są duże pokosy, więc ta belka jest dość szybko. Tutaj jeden przejazd to jest balot. Dobra, i ostatnią wypuszczam i idę zbierać.
O, może być tak. Dobra, tu nie jest daleko, więc się mogę nawet przebiec. Jeszcze tego modu na szybkie bieganie nie mam. Widziałem, że on wyszedł, więc mógłbym go nawet dodać tutaj. Czasami bywa przydatny, ale to jednak trochę realnie jest, jak tak trzeba się przebiec, choć i tak często się teleportuję do tych maszyn po prostu. Tutaj już dwie belki rzuciłem. Na początku planowałem układać je dwa rządki naraz. Bo teraz tutaj jeszcze z przodu bym musiał te dwie belki wrzucić. Ale później jednak stwierdziłem, że prościej mi będzie je dopychać, bo jednak tamto z przodu trochę wystaje. Ja idealnie ich na początku nie dopchnę, tylko pierwsze muszę tamto wyciągnąć i wtedy dopiero. Więc będę ciągnąć na razie jeden rządek. I to jest właśnie taki chwytak. I można dwie belki wziąć. Jest trochę więcej niż tym zwykłym. No i też wydaje mi się, że tym jest prościej. Bo tak to jednak jak muszę to na boki tutaj bym musiał na przyczepie, no chyba, że... Ale na stojąco to też bym musiał na boki to rozsunąć. To idealnie tych belek bym nie poukładał. Chyba 8 mi nie wejdzie, chyba że tak ciasno tamta jedna. A te jeszcze tak są luźno zrobione. Tamte sobie już zepnę pasami, żeby ich nie wyrzucić do tyłu. Troszkę spróbuję je dopchnąć, ale i tak mi tam nie wejdą dwie belki. Tylko jedna będzie musiała chyba tak dłużej, albo wsadzę tam jedną i dobra. Tylko i tak będę musiał trochę pojechać.
Albo na razie wezmę dwie. Chyba że mi się już rozwali ta. Dobra, rozjechały się, to biorę jedną. No tutaj tak, no na górę pewnie by weszła ta jedna. Ja teraz będę jechać drugi rządek, a najwyżej na koniec tutaj wsadzę jeszcze. Teraz tego dopychać. Ciekawe, jak to będzie szło. Teraz tam na róg będę musiał ją wsadzić, więc muszę bardziej lewej strony się trzymać. A no i też w sumie nie pokazałem wam jeszcze tej przyczepy, tak nie omówiłem jej głębiej, no, ale o tym, ile za nią zapłaciłem, to już mówiłem. Jest też możliwość wzięcia chyba takiej samej albo podobnej, tylko że z tym innym dyszlem, z takim nie tandem, tylko z tym skrętnym dyszlem. Ja wziąłem tandem, bo w 19 praktycznie każda przyczepa jeździła na tym dyszlu przy ładowaniu bel. W sumie nawet nie tylko przy ładowaniu, ale ogólnie strasznie jeździły, więc jest tandem. Kurde, się rozjechała. Dobra, też jakoś super szczelnie nie ma ich jak układać, bo i tak tam później zostaje ta dziura. Ale jak nie będą szczelnie, to tam w ogóle ten pęczek nie wejdzie jeden.
No i te belki pójdą na sprzedaż, bo widziałem, że cena rosła. Jeszcze zerknę, czy na pewno nadal jest. No jest, a już nie rośnie, tylko po 535 jest. I też tą kiszonkę, co mam w pryzmie, też będę chciał trochę sprzedać. Myślę, że tak koło 50 ton bym mógł. W sumie ta cena jeszcze dochodziła nawet do 600 euro, ale chyba nie będę na nią czekać, bo to może w tym sezonie nie przyjść. I tak na początku to były słabe ceny tej kiszonki, bo tam była po 400, albo nawet i poniżej trochę. No trochę bardziej się rozjechały. Bo później nie będą mi pasować, jakbym chciał górą dać jeden rządek. Może być ciasno. Chyba się trochę dopchły. No teraz jest równo. I łącznie tu było 9 tych gromadek, z tego co liczę. I łącznie 18 balotów. I całkiem nieźle. Na tamtym polu zrobiłem albo 3, albo 4 kubki. No to teraz się zastanawiam, czy ładować na ten górny rząd dwa baloty na szerokość, czy jeden. Na jeden no to nie zmieszczę, a na dwa to też tak nie jest pewne, ile stamtąd da. Więc chyba będę ładować na jeden. Gdzie ta cena w ogóle jest? A, u handlarza. W sumie to i tak podobne odległości są do handlarza i do biogazowni. Do biogazowni jest chyba trochę bliżej.
No i ostatnie belki. Tej słomę też tym chwytakiem ładowałem. Naprawdę idzie spoko tym. Tutaj na górę wejdą jeszcze dwie belki. Oprócz tych. Jeszcze zapnę pasy, żeby ich tutaj na dole nie były zapięte, żeby ich nie zrzucić. O, jest ładnie. Dobrze, no to w tym odcineczku to już będzie wszystko. Jeśli Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Szczęśliwego nowego roku jeszcze raz, bo to nagrywam już w nowym roku, 1 stycznia. Także trzymajcie się, cześć!